S K D. Broń masowego wyzwolenia obsługiwana przez Helldiverów. Opłacona krwią żołnierzy i kredytami podatników, ten cud techniki to demokracja wcielona w życie. Została uruchomiona po raz pierwszy trzynastego listopada, a sabotaż nastąpił chwilę przed pojawieniem się oświeconych. Jak ta stacja działa? Czy coś się zmieniło od czasu, kiedy bezczynnie wisiała w przestrzeni kosmicznej? Po przejściu na mostek superniszczyciela i otwarciu mapy galaktycznej kliknij B. Pierwsza zakładka informuje o aktywnej akcji, procencie ładowania akcji, czasie do zmiany położenia i aktualnej lokalizacji. Czas przemieszczania się został zmniejszony do czterech godzin z dwudziestu czterech. Druga zakładka pozwala na dotację surowców w celu aktywacji funkcji stacji. Pierwsza z nich to Burza Orła. Szczerze mówiąc, to najciekawsza. Sprawia, że podczas misji można dostrzec na niebie dziesiątki orłów, które co jakiś czas atakują pobliskich wrogów w taki sam sposób, co manewr wsparcia z powietrza. Oprócz tego spowalnia działania przeciwników podczas kampanii obronnych, co daje nieco więcej czasu na uratowanie planety. Wymaga zielonych próbek, maksymalnie siedemdziesiąt pięć na gracza i posiada czas odnowienia trwający cztery dni. Dalej jest orbitalna blokada. Stacja przy użyciu pocisków zerowej grawitacji zatrzymuje wszystko, co próbuje opuścić planetę. Dzięki temu uniemożliwia rozpoczęcie ataków z planety, na której aktualnie się znajduje. Ta funkcja jak na razie nie jest zbyt użyteczna, gdyż nie wiemy, skąd ma się pojawić atak. Gdybyśmy dostawali informacje o możliwym ataku, dałoby się to jakkolwiek zaplanować. Dodatkiem do orbitalnej blokady jest pasywna premia optymalizacji przestrzeni Hellpoda dla każdego, kto bierze udział w misji na planecie, nad którą znajduje się stacja. Dzięki temu można zabrać ze sobą dodatkową premię i nieco urozmaicić rozgrywkę. Wymaga kwitów, pięćdziesiąt tysięcy maksymalnie na gracza i odnawia się dwa dni. Ostatnim działaniem stacji jest rozmieszczenie ciężkiego uzbrojenia, które zastąpiło miejsce bombardowania orbitalnego. Przydziela Helldiverom salwę trzysta osiemdziesiąt jako dodatkowy manewr nie zabierający miejsca. Dodatkowo przyspiesza wyzwalanie planety. Wymaga rzadkich próbek, pięćdziesiąt maksymalnie na gracza i odnawia się sześć dni. Usunięte bombardowanie orbitalne działało nieco podobnie jak Burza Orła, tylko aktywowała trzysta osiemdziesiąt w okolicy zespołu. Bombardowanie tak często zabijało graczy, że twórcy dodali każdemu nurkowi dodatkowe życie i przekaźnik generatora tarcz. To wszystko plus przyspieszenie wyzwalania planety. Ostatnia zakładka umożliwia głosowanie na przemieszczanie stacji. Głosować można tylko raz na cztery godziny. Aktualnie stacja przemieści się na planetę, na której nic się nie dzieje i która już należy do Superziemi. Tak to już czasami wygląda.
W planach jest przywrócenie bombardowania orbitalnego z lepszym namierzaniem, by aż tak nie szkodzić nurkom, i z dodatkowymi ostrzeżeniami przed wybuchem, zarówno wizualne, jak i oznaczenia na mapie taktycznej. Poprawki ulepszenia dla systemu głosowania, widoczny przycisk głosu dla pozostania na planecie oraz dodatkowe głosy na gracza. Do tego nowe pasywne efekty dla planety, kiedy żadne działanie nie jest aktywne i oczywiście nowe funkcje pozwalające na jeszcze większą rozróbę. Podsumowując, Burza Orła jest idealna dla kampanii obronnych, ciężkie uzbrojenie do wyzwalania planet, a blokada do zatrzymywania wrogów.